Ciąga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty dziewiąty. Oto ręka Pana nie jest skrócona, aby nie mogła zbawić, ani Jego ucho nie jest przytępione, aby nie mogło wysłuchać. Ale wasze nieprawości uczyniły przepaść między wami a waszym Bogiem i Wasze grzechy sprawiły, że ukrył twarz przed wami. Także nie słyszy. Wasze ręce bowiem są splamione krwią, a wasze palce nieprawością. Wasze wargi mówią kłamstwa, a wasz język, szepce, przewrotności. Nikt nie woła sprawiedliwość i nikt się nie spiera o prawdę. Ufają marności i mówią kłamstwa, wyrządzają krzywdę i rodzą nieprawość. Wylęgają jaja węża i tkają pajęczynę. Kto spożywa ich jaja, umiera, a jeśli jest stłucze, wykluwa się żmija. Ich pajęczyny nie nadają się na szatę, ani nie okryją się swoimi uczynkami. Ich uczynki to uczynki nieprawości, i w ich rękach są czyny przemocy. Ich nogi biegną do zła i spieszą się do przelewania niewinnej krwi. Ich myśli są myślami nieprawości, spustoszenie i zniszczenie na ich drogach. Drogi pokoju nie znają i nie ma na ich drogach sprawiedliwości. Uczynili sobie kręte ścieżki, ten kto po nich chodzi, nie zazna pokoju. Dlatego sąd jest daleki od nas. I nie dociera do nas sprawiedliwość. Czekamy na światłość, a oto ciemność, na jasność, ale kroczymy w mrokach. Macamy ściany jak ślepi, macamy, jakbyśmy oczu nie mieli. Potykamy się w południe jak o zmierzchu, w miejscach opustoszałych, jak umarli. Ryczymy wszyscy jak niedźwiedzie, jak gołębie ciągle wzdychamy. Oczekujemy sądu, ale go nie ma. Oczekujemy na wybawienie, ale jest od nas daleko. Mnożyły się bowiem nasze przestępstwa przed Tobą i nasze grzechy świadczą przeciwko nam, ponieważ nasze nieprawości są przy nas i uznajemy swoje przestępstwa. Zgrzeszyliśmy i skłamaliśmy przeciw Panu, i odwróciliśmy się od naszego Boga, aby nie chodzić za Nim. Mówiliśmy o ucisku i buncie, obmyślaliśmy i wypowiadaliśmy słowa kłamliwe ze swego serca. Dlatego sąd został wycofany i sprawiedliwość stoi z daleka. Bo prawda runęła na ulicy, a prawość nie może tam wejść. Tak, prawda zginęła, a ten, kto odstępuje od zła, pada ofiarą łupu. Pan to widział i nie podobało mu się, że nie ma sądu. Widział, że nie ma żadnego człowieka i zdziwił się, że nie ma nikogo, kto by się wstawił. Dlatego jego ramię przyniosło mu zbawienie, i jego własna sprawiedliwość była jego podporą. Przeodział się bowiem w sprawiedliwość, jak pancerz i włożył hełm zbawienia na swą głowę. Przeoblekł się w odzienie pomsty, jak w szatę, i okrył się gorliwością, jak płaszczem. Według uczynków, stosownie do nich, odpłaci gniewem swoim przeciwnikom, odwetem swoim wrogom, wyspom odpłaci odwetem. I ci, którzy są na zachodzie, będą się bali imienia Pana, i ci, którzy na wschodzie, jego chwały. Gdy wróg przyjdzie, jak rzeka, duch Pana przepędzi go. Przyjdzie bowiem odkupiciel do Syjonu i do tych spośród Jakuba, którzy odwracają się od występków, mówi Pan. A to będzie moje przymierze z nimi, mówi Pan. Mój duch, który jest w Tobie, i moje słowa, które włożyłem w Twoje usta, nie odstąpią od Twoich ust, ani od ust Twojego potomstwa, ani od ust potomków Twojego potomstwa, mówi Pan. Odtąd. Aż na wieki.